To jest jedna z najlepszych imprez e, tego typu. No i fan przeogromny.
Dlaczego?
No mnóstwo zabawy, mnóstwo e, fanów Porsche, najróżniejsze modele w najróżniejszych specyfikacjach. Za nami silnik. E, silnik bezpośrednio z G T trójki, czterolitrowa, wolnossąca, e, Boxer pięćset piętnaście, pięćset dziesięć koni.
Przyjechałyśmy bokserkiem siedemset osiemnaście w Cabrio. Jest to ostatni model, w, osta-, w, ostatni model wyprodu-, wyprodukowany ze silnikiem spalinowym, bo już nowe Boxstery, które teraz powstają, są tylko i jedynie z silnikami elektrycznymi. Więc jestem dumna, że, że jeszcze spalinowy.
Czyli nie tylko faceci kochają samochody?
No nie, jak widać. <laughs>
Stara dziewięćset jedenaście, pierwsza, która, y, która zaczyna powoli mieć A B S, klimatyzację, wspomaganie, a jednocześnie wygląda jak te kultowe stare z lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych. No, od lat jestem fanem motoryzacji całej, ale marki Porsche też, y, więc od lat Porsche Club Polska i tak, od lat fan marki po prostu.